Dziś w programie wiersz Jana Brzechwy o Jarosławie Zielińskim. W kąciku kulturalnym Antoś opowie o rekordzie Andy'ego Warhola, a ja powiem, co myślę o materiale wiadomości, w którym pokazano fragmenty programu W T S Rozmowy. Poza tym, gdzie jest generał i inne filmowe wątki rosyjskiej agresji. Czy pomoc kredytobiorcom będzie tak skuteczna jak Polski Ład? Sekretne moce Mariusza Błaszczaka. Czy to on kieruje polską polityką? Zmyślony zamach to nie koniec pisowskiego repertuaru. Teraz wymyślają miejsca kaźni. Siergiej Ławrow, mistrz manipulacji i kłamstwa. Czwartek, dwunastego maja, Maciej Orłoś w telegraficznym skrócie, w skrócie W T S. Zaczynamy. Tym razem nietypowo chciałbym zacząć w telegraficznym skrócie od wątku filmowego. Ilekroć słyszę doniesienia zza wschodniej granicy, przypomina mi się taki film wojenny Dziewiąta Kompania. To rosyjski film, którego jednak chyba nikt dziś w Rosji za bardzo nie ma ochoty oglądać, przede wszystkim dlatego, że jest o radzieckiej wojnie w Afganistanie. A to taki moment w historii komunistycznego imperium, który aż nazbyt kojarzy się z beznadziejnie głupim atakiem Rosji na Ukrainę. Miało pójść szybko, a Armia Czerwona utknęła w górach Afganistanu na dziesięć lat, po których wycofała się ze wstydem. Ale wracając do filmu. Otóż pokazuje nie całkiem prawdziwy wątek tej wojny, grupę żołnierzy wysłanych z rozkazem obrony strategicznie położonego wzgórza. Akcję przeżył tylko jeden, a gdy nadeszła odsiecz, okazało się, że całe zamieszanie nie miało sensu, bo zapadła decyzja o wycofaniu wojsk z Afganistanu. Koledzy ocalonego zginęli na marne. Walczyli, chociaż dowództwo wiedziało, że już nie ma żadnej wojny. A teraz jest odwrotnie. W Moskwie, na Kremlu, w kwaterach dowódców oficjelom wydaje się, że ich żołnierze prowadzą działania wojenne. Tymczasem zwykli żołnierze wiedzą, że żadnej wojny nie ma. Jest jakiś chory cyrk. Rosyjscy żołnierze niszczą własny sprzęt albo go porzucają. Niektórzy odmawiają udziału w walkach. Niemal jedyne działania z bronią w ręku to bandyterka, okradanie Ukrainy. To nie jest wojna, to napad rabunkowy złodziei w mundurach. No, dobrze, to tyle tytułem wstępu. Teraz przejdźmy do nieco luźniejszych tematów. Nowa sytuacja na świecie generuje coraz nowsze pomysły zmian politycznych. Na przykład w Unii Europejskiej. Szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen uważa, że podejmując decyzje w kluczowych kwestiach, Unia powinna zrezygnować z zasady jednomyślności. Byłby to bat na przykład na węgierski rząd, który zamierza blokować sankcje na rosyjskie surowce. A także na polski rząd, który co jakiś czas przebąkuje, że jak Unia się nie odczepi od ich specyficznie postrzeganej praworządności, to będziemy blokować wszystko. Odejście od jednomyślności to jednak pomysł kontrowersyjny, dlatego trzynaście krajów Unii, w tym Polska, sporządziło dokument, w którym sprzeciwiają się te kraje nieprzemyślanym i przedwczesnym próbom zmiany unijnego traktatu. Brzmi to całkiem rozsądnie. Dziwi mnie tylko jedno. Jak polski rząd może ostrzegać przed jakimiś nieprzemyślanymi zmianami w prawie? Przecież to jest ich ulubiona zabawa. Ustawy przepychane kolanem w ciągu kilku godzin od złożenia projektu do podpisu przez prezydenta, nocne debaty z trzydziestosekundowym czasem na zabranie głosu. Jest coś takiego jak elevator speech, ale to akurat zupełnie nie pasuje do wypowiedzi w Sejmie. Nowelizowanie ustaw, które nawet jeszcze nie weszły w życie. Fundamentalne reformy podatkowe, które po dwóch miesiącach trzeba odwoływać. Reformy sądownictwa, które kosztują nas dziesiątki milionów euro. Im coś bardziej nieprzemyślane, tym bardziej podoba się rządowi Zjednoczonej Prawicy. Przykład z ostatnich kilku dni. Ustawa o pomocy kredytobiorcom. Czas na konsultacje społeczne trzy dni. Chodzi o setki miliardów złotych, budżety milionów gospodarstw domowych. To może trzeba by przepisy trochę przemyśleć, zapytać ekspertów, ale po co? Uchwalamy i potem zobaczymy, co wyszło. Patrząc na doświadczenie Polskiego Ładu, po wyjściu ustawy o pomocy kredytobiorcom, to dopiero wtedy kredytobiorcy poczują rosnące odsetki. A wiecie, że w siedzibie PiSu przy Nowogrodzkiej w Warszawie jest taki specjalny wybieg, służy do podejmowania kluczowych decyzji w sytuacjach kryzysowych. Na podłodze są pola z określonymi opcjami. Macierewicz wychodzi z szafy, Pawłowicz zwiększa aktywność na Twitterze, wcześniejsze wybory, szczucie na jakąś grupę zawodową, kryzys dyplomatyczny z Niemcami, kryzys dyplomatyczny z Izraelem. Jak w kraju dzieje się źle, to Jarosław Kaczyński bierze Mariusza Błaszczaka, zawiązuje mu oczy opaską, wpuszcza na wybieg i każe się zakręcić piętnaście razy. Jak już Błaszczak dostanie kręćka, to zaczyna łazić, a Kaczyński patrzy, na którym polu fiknie i to właśnie każe robić podwładnym. No i ostatnio Błaszczak fiknął na wcześniejsze wybory. Dlatego Ryszard Terlecki w niedawnym wywiadzie dla tygodnika Sieci stwierdził tak. Klub Prawa i Sprawiedliwości jest bardzo zmęczony podjazdową wojną wewnętrzną. Zwycięża przekonanie, że trzeba odstrzelić tych, którzy są nielojalni, którzy psują, szkodzą, podkładają nogi i rozpychają się. Dodał, że w klubie są dziesiątki konfliktów, boje o różne posady, wpływy, zasoby. No cóż, nie jest to dla mnie zaskoczeniem, że politycy Zjednoczonej Prawicy nie zajmują się pracą, tylko kombinowaniem, co zrobić, żeby się nie narobić, a zarobić. W każdym razie nie wierzcie w żadne wcześniejsze wybory. To jest ściema po to, żebyśmy mieli sobie o czym pogadać. Dodam, że już nawet w T V P Info wszyscy wiedzą, że jedyne, na co zasługują dyrdymały opowiadane przez polityków Zjednoczonej Prawicy, to szyderczy śmiech. Wyszło to na jaw podczas programu Woronicza siedemnaście prowadzonego przez byłego działacza Prawa i Sprawiedliwości Michała Rachonia. W studiu był między innymi najprawdziwszy Janusz polskiej polityki, czyli Janusz Kowalski. I wyszło tak.
Bo Solidarna Polska jest jednak ugrupowaniem umiarkowanym.
Janusz, Kowa- Janusz Kowalski kontynuuje.
Powiem, powiem w ten sposób. I powiem w ten sposób.
Panie pośle, to nie prima aprilis, to już było.
Janusz Kowalski kontynuuje.
Panie redaktorze, a ostrzegałem, że się tak skończy, jak będzie pan tak utrwalał.
Bardzo proszę, ale przepraszam.
Jak się słyszy, co wyczynia inny polityk Zjednoczonej Prawicy, to też w sumie nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać. Były wiceminister spraw wewnętrznych Jarosław Zieliński, no wiecie, ten, dla którego policjanci wycinali konfetti i któremu pilnowali domu na wsi, wymyślił sobie miejsce pamięci ofiar obławy augustowskiej. Jak pisze Gazeta Wyborcza, Zieliński stoi za organizacją imprezy pod tytułem Poświęcenie pomnika w miejscu tymczasowego obozu ofiar obławy augustowskiej. Tyle, że, jak ustalili dziennikarze, tam wcale nie było żadnego obozu dla ofiar tej komunistycznej zbrodni. Więc po co to wszystko? No, pewnie po to, że Zieliński jest mistrzem lansu i lubi, jak mu się robi zdjęcia podczas uroczystości. Najlepiej obiektywem panoramicznym, żeby w całości ująć jego przerośnięte ego. Mało kto wie, że na cześć posła Zielińskiego wiersz napisał sam Jan Brzechwa. Nie jest długi, więc pozwólcie, że zacytuję w całości. Zdolny jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądry, jestem zgrabny, wiotki, słodki i powabny. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Bardzo nieładnie, Orłoś, że ten wiersz przypisujesz panu Zielińskiemu. To jest wiersz, który doskonale pasuje też do innych polityków, na przykład do pana posła Marka Suskiego, czy pana ministra Glińskiego, a także do prezesa Jacka Kurskiego, ale też do naszego kochanego ojca Tadeusza Rydzyka. Chociaż nie, przepraszam. Zdaje się, że dałem się nabrać. Ta samochwała. Nie, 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 bardzo przepraszam. Ja się z tego, ja się z tego wycofuję. Proszę to wyciąć.
Hehehe, nic z tego. Ten wiersz Jana Brzechwy to taki łyk kultury jako aperitif przed kącikiem kulturalnym Antosia, który z tego co wiem zacznie z tak zwanej grubej rury, czyli od ikon kultury i popkultury Marilyn Monroe i Andy'ego Warhola. No Antosiu, prosimy bardzo i oczywiście witamy serdecznie.
Był aperitif, czas na coś solidnego do trawienia. Witam dziś w kąciku kulturalnym. Zaczynamy od wiadomości z Nowego Jorku. Właśnie sprzedano niemal za dwieście milionów dolarów obraz Andy'ego Warhola. Państwo może, może kojarzycie, była taka aktorka Marilyn Monroe i on ją właśnie kiedyś tam namalował. Słynny jest to obraz w każdym razie, natomiast te sto dziewięćdziesiąt pięć milionów, bo dokładnie tyle wyniosła cena obrazu Warhola, to jak się okazuje całkiem sporo i właściwie to w historii naszej planety drożej na aukcji sprzedano tylko jeden obraz. Chociaż i tak Ten obraz najdrożej sprzedano w dwudziestym wieku i w ogóle tak generalnie najdrożej w historii Stanów Zjednoczonych. Natomiast się pewnie Państwo zastanawiają, co to był za obraz ten droższy. Bardzo słusznie się Państwo zastanawiają i już śpieszę z odpowiedzią. Chodzi o obraz Salvator Mundi Leonarda da Vinci, który został, został sprzedany w dwa tysiące siedemnastym roku za ponad czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów. To mniej więcej tyle, ile nie zarobię przez całe życie. A teraz przenosimy się do Polski i posłuchamy sobie muzyczki. Zobaczymy, co Państwo mają do powiedzenia na temat Beksy Artura Rojka. Wiem, że stare, ale pewnie gdzieś tam nawet jare. Tak, Baciusiu?
Przy okazji przypomnę tylko o fantastycznym kanale Witam Antka Orłosia, który warto subskrybować, a także o moim kanale, Facebooku, Instagramie, Twitterze, LinkedInie oraz o patronowaniu na Patronite. Pozdrawiam serdecznie patronów. Trzymajcie się, cześć! A nie, przepraszam, <laughs> sorry, to jeszcze nie teraz, to jeszcze nie koniec W T S u. Wróćmy jeszcze do Rosji. Zobaczmy, jak świętowała tak zwany Dzień Pobiedy, czyli rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej. W Moskwie oczywiście odbyła się defilada z pięknym sprzętem wojskowym, który, jak już wiemy, nadaje się właściwie tylko na defilady oraz na złom. Kreatywni internauci dorzucili jednak coś od siebie. Na nieco wzbogaconym nagraniu z defilady widać czołgi w pełnym rynsztunku bojowym.
По Красной площади проходит парадный расчет первой гвардейской краснознаменной танковой армии. Возглавляет танковую колонну майор Олег Мамонтов. В составе колонны современное поколение российской бронетехники.
To jest chyba film najlepiej oddający zdolności bojowe rosyjskich jednostek. Tymczasem w rosyjskiej telewizji publicznej podczas koncertu z okazji Dnia Zwycięstwa pokazywano romantyczne zdjęcia par z czasów zakończenia wojny. Ale coś nie wyszło, bo na ekranie pojawili się też Bonnie i Clyde, czyli para amerykańskich bandytów i zabójców. Pewnie przez niedopatrzenie, ale jakoś bardzo symbolicznie oddaje to, kogo teraz Rosjanie uznają za bohaterów. Amerykanie natomiast rosyjski Dzień Zwycięstwa uczcili uruchomieniem programu Lend-Lease, tego samego, który podczas drugiej wojny światowej pozwolił finansować działania wojenne europejskich aliantów przeciwko nazistom. Dziś ta sama ustawa pozwoli wesprzeć walczących z raszystami, co świetnie pokazuje, jak blisko raszystom do nazistów.
W poprzednim W T S-ie zwracałem uwagę na grabieżczy charakter wojny w Ukrainie. Od rosyjskich żołnierzy nie jest gorszy Siergiej Ławrow, nasz ulubiony minister spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej, potrafiłby skraść show każdemu kabaretowi, każdemu klaunowi, każdemu błaznowi. Ów mistrz ciętej riposty zareagował ostatnio na koncepcję szefa unijnej dyplomacji Josefa Borrella. Borrell zaproponował przekazanie Ukrainie skonfiskowanych rosyjskich rezerw walutowych na odbudowę kraju. Co na to Ławrow? Stwierdził, że to kradzież. W tym samym czasie Rosja szuka kupca na kradzione ukraińskie zboże wywiezione przez Rosjan z magazynów na tymczasowo okupowanych terenach. Ale tak się składa, że podobno przynajmniej na razie nikt go nie chce kupić. Mam nadzieję, że Rosjanie szybko przekonają się, że kradzione nie tuczy. Nie, nie zapomniałem o wiadomościach T V P, w których pokazano fragmenty programu W T S Rozmowy, zresztą bez informacji o nazwie programu, bo po co? A był to odcinek z Beatą Tadlą, na który zresztą zapraszam Was serdecznie. A dlaczego wiadomości o dziewiętnastej trzydzieści pokazały te fragmenty W T S-u? Dlatego, że użyły tego fragmentu do szkalowania byłych dziennikarzy wiadomości i T V P, oprócz Beaty także między innymi Piotra Kraśki, zarzucając im prorosyjskość. Oczywiście okraszone to zostało przy okazji Donaldem Tuskiem i jego zdjęciami z Putinem. Materiał przygotował dziennikarz, a raczej propagandysta wiadomości Adrian Borecki, absolwent dziennikarstwa na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Trudno uwierzyć, że uczą tam takiego pseudodziennikarstwa, jakie uprawia Borecki, bo wierzcie mi, tej nieprawdopodobnej, tendencyjnej i manipulującej propagandowej montażówki, którą widziałem w wiadomościach dziewiątego maja i o której wam teraz opowiadam, nie sposób nazwać materiałem dziennikarskim. To dno dna w stylu nawiązujące do najlepszych tradycji z czasów komuny. Nagonka, manipulacja, ordynarna propaganda polegająca na zbitce wyrwanych z kontekstu fragmentów wypowiedzi i materiałów dziennikarskich. No przepraszam bardzo, ale tfu! I to już tyle w tym W T S-ie. Widzimy się w niedzielę piętnastego maja. Trzymajcie się, cześć! Teraz już się nie pomyliłem, prawda? To już był, to już był ten moment. Trzymajcie się, cześć, bo już koniec tego odcinka W T S. Zgadza się.